Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Pamiętacie odcinki o marce Gorenje, szczególnie o czarnym piekarniku, gdzie opowiedziałem historię, co wspólnego mają listonosze ze Słowenii z marką Gorenje? Jeżeli nie pamiętacie, to koniecznie obejrzyjcie tamten odcinek. A dzisiaj piekarnik, specjalny piekarnik, piekarnik z pyrolizą w budżecie do 2000 zł. Czy wiecie, co to jest pyroliza? Jeśli nie wiecie, to opowiem Wam na końcu odcinka. A teraz opowiem Wam o funkcjonalności i zaletach tego dokładnie piekarnika. Słuchajcie, przede wszystkim komora 77 litrów. Łatwe otwieranie ze zwalniaczem na końcu, jak i cichy domek, czyli piekarnik zatrzymuje swoje drzwi i powoli domyka. Jeżeli bardzo delikatnie je zamkniemy, to wcześniej już ten proces się rozpoczyna. Co ciekawego, piekarnik, który ma pyrolizę, ma najczęściej 4 szyby. I ten dokładnie tych szyb ma 4, co widać na załączonym obrazku. W łatwy sposób montujemy zabezpieczenie i drzwi gotowe. I teraz tak, jeżeli chodzi o funkcjonalność, zakres temperatury użytkowej do 300 stopni. Jeżeli chodzi o funkcję, to tak, szybkie nagrzewanie, pierwsza funkcja, później termoobieg z dolną i górną grzałką, następnie grill z nadmuchem powietrza. Kolejna funkcja to bezolejowe pieczenie, czyli termoobieg i górna grzałka. Później mamy funkcję pary, czyli termoobieg i na płytkiej blaszce rozlana woda, która odparowuje we wnętrzu piekarnika i tworzy takie wilgotne środowisko. Później mamy też funkcję pary, ale z dolną i górną grzałką. Następna funkcja to grill. Kolejna funkcja to tak zwane wolne gotowanie. Kolejna to funkcja pizza. Kolejna funkcja to pieczenie mrożonek bez konieczności rozmrażania. Funkcja rozmrażania i funkcja pyrolizy, o której wspomniałem. Funkcja pyrolizy to najlepszy dostępny na rynku sposób czyszczenia wnętrza piekarnika. Ta pyroliza powoduje, że wnętrze piekarnika nagrzewa się do 500 stopni. Ten proces czyszczenia trwa około 3 godzin i tutaj wszystkie elementy, które gdzieś przywierają do wnętrza piekarnika, zostają spalone na popiół i w formie popiołu spadają na dno piekarnika. Po zakończonym procesie pyrolizy po prostu wymiatamy z dna piekarnika te resztki, które zostały w piekarniku w formie popiołu. A co ciekawe, piekarnik w trakcie tego procesu jest zablokowany, czyli mamy tutaj sytuację zabezpieczającą otwarcie drzwi niepożądane, bo ta temperatura, która jest wewnątrz piekarnika, no po prostu to powietrze mogłoby nas, krótko mówiąc, poparzyć. A i uwaga, te cztery szyby w drzwiach piekarnika powodują, że temperatura zewnętrznej szyby dochodzi maksymalnie do 78 stopni, czyli jest to ciepłe, ale bezpieczne, czyli no porównywalne z temperaturą kaloryfera w starym budownictwie, gdzie mieliśmy tak zwane grzejniki żeliwne i czasami 80 stopni na piecu i ten grzejnik był gorący, ale nie powodował uszczerbku na zdrowiu. Piekarnik ten posiada tak zwany system chowanych pokręteł, czyli jak chcemy go używać, to te pokrętła wysuwamy na zewnątrz i wybierając na przykład funkcję nawiewu i dolnej, górnej grzałki, tym pokrętłem wybieramy temperaturę. Ta temperatura się nam tutaj w formie elektronicznej wyświetla na wyświetlaczu. W momencie, kiedy włączymy start, piekarnik zaczyna pracować, timer odmierza nam czas. I ciekawostka, funkcja gratin to funkcja, która dodatkowo na każdym programie dołącza grzałkę grillową i w trakcie końcowego etapu pieczenia możemy sobie daną potrawę zarumienić przez włączenie grilla. Czy pamiętacie historię, kiedy to Kamil Durczok miał stół i potrzebował, żeby Lulek go wyczyścił? To jeżeli macie taki sam piekarnik, jak Kamil miał wtedy stół, to pyroliza jest idealnym rozwiązaniem. Słuchajcie, idealnym dopełnieniem do piekarnika, który przed momentem omawiałem, jest płyta indukcyjna, którą tutaj chciałem Wam zaprezentować. Ona ma wszystkie podstawowe funkcje, które są potrzebne do gotowania. Niezależne sterowanie każdego z pól. Tutaj ciekawostka. Startujemy z poziomu piątego, oczywiście możemy zejść niżej. Żeby nie przeklikiwać od samego dołu, to płyta zawsze startuje z poziomu piątego. Mamy tutaj cztery niezależne pola, bez dodatkowych jakichś funkcji, automatycznych programów czy możliwości ich łączenia, ale zupełnie wystarczy do gotowania. Jest to model często wybierany właśnie przez deweloperów czy do jakichś tam domków letniskowych, bo ta płyta ma jedną bardzo, bardzo istotną zaletę. Kosztuje katalogowo 3 dziewiątki, a w naszym sklepie Perfekt AGD z rabatem PP3 ta cena będzie jeszcze lepsza. Także zachęcam Was do zakupu. Jeżeli chodzi o dodatkowe funkcje, to mamy tak zwany Power Booster.
Mamy timer, czyli czas, po jakim ona ma się wyłączyć, dane pole, jeżeli sobie zaprogramujemy. I mamy też zabezpieczenie przed przeklikaniem przez dziecko w tej płycie. Pokazałem Wam dzisiaj dwa urządzenia marki Gorenje, według mnie bardzo ciekawe i popularne. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze dla Was przygotować. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górze i do zobaczenia w następnym odcinku.